Drodzy Państwo, Klimat Cup dwa tysiące osiem uważam za zakończony. Czas na najprzyjemniejsze rozdania nagród. Oczywiście ja chciałbym na początek parę słów, żeby o turnieju powiedział i Krzysztof, i Rafał. Krzysztof, jakie twoje odczucia, jak ci się grało? Wielkie gratulacje za awans do finału. W finale już było trochę gorzej, ale myślę, że to naprawdę drugi twój turniej zawodowy w zawodowym snookerze. Myślę, że nie ostatni. Myślę, że też Mistrzostwa Polski tuż od razu.
A więc e, tak się cieszę, że w ogóle doszedłem do finału, bo ja w ogóle tego nie przewidywałem, że tak się stanie. No, walczyłem jak lew, ale po prostu brakło, bra, brakło końcówki i, i, i tak jestem szczęśliwy, że e, biorąc pod uwagę, że ja generalnie w ogóle nie trenuję zawodowo w snookera, także cieszę się, że w ogóle doszedłem tak daleko.
Drodzy Państwo, Rafał na pewno wie więcej o snookerze, jeździ po świecie, komentuje w Eurosporcie. Rafał, jak Ci się podobał ten turniej, jak Tobie się grało?
No też e, nie byłem pewien, czy w ogóle wyjdę z grupy przede wszystkim. Także dojście moje do finału też jest dużą niespodzianką, szczególnie po pierwszych meczach, z, po pierwszym meczu z Markiem Zubrzyckim już, już myślałem, że po mnie. No i tu przede wszystkim chciałbym podziękować publiczności za wsparcie, a przede wszystkim e, Joasi i Gustawowi. Be, bez ich wsparcia prawdopodobnie bym zakończył turniej na, na piątku. E, cóż więcej o turnieju można dodać? No, nic, nic więcej cieplejszego, co, co zostało powiedziane przed turniejem. No, brawa dla, dla, dla ciebie, Bogdan, brawa dla organizatorów i brawa dla siebie.
Drodzy Państwo, to rozpoczynamy w takim razie uroczystość wręczenia nagród. Ja jeszcze przedstawię, już przedstawiałem raz prezesa firmy W I K, który jest z nami, jest, jest też sponsorem tego turnieju i wspólnie z Dorotą y, postaramy się wręczyć nagrody. Doroto?
Może zaczniemy najpierw od nagrody za najwyższego breaka turnieju. Myśleliśmy, że będzie to break siedemdziesiąt cztery, który, którego zrobił, zdobył Rafał Górecki, ale dzisiaj nastąpiła niespodzianka i Rafał zrobił breaka osiemdziesiąt trzy. I to jest nagroda z najwyższego breaka, pięćset złotych.
Trzecie miejsce w turnieju Klimat Cup dwa tysiące osiem zdobył Krzysztof Wróbel.
Drugie miejsce i poważna nagroda pieniężna, mniej poważna nagroda pieniężna. Dla Krzysztofa, który na pewno jest największą niespodzianką dzisiejszego turnieju. Nie wiem, czy Państwo wiecie, że ten zawodnik kiedyś w pulu był długie lata najlepszy w Polsce. Być może teraz nastąpi jego wielki comeback do snu, do bilarda w ogólności i takie pasmo sukcesów dzisiejszym dniem zaczynające w snookerze również.
Drodzy Państwo, nie mogę sobie odmówić tej przyjemności i wręczyć nagrodę pierwszą. Pierwsze miejsce w, w turnieju snookerowym Klimat Cup dwa tysiące osiem zdobył Rafał Jewtuch. Ja chciałbym podziękować również bardzo kibicom, sponsorom i wszystkim zawodnikom, że przyjęli zaproszenia. Również bardzo dziękuję sędziom. Drodzy Państwo, również dziękuję moim koleżankom i kolegom z pracy, którzy się przyłoży, przyłożyli rękę do tego turnieju. Dziękuję Wam bardzo, bardzo miło Was było gościć. Jeszcze tutaj Bartek chciał powiedzieć kilka słów.
Chciałem powiedzieć, że bardzo zazdroszczę mieszkańcom Bielska-Białej, bo mają miejsce, w którym snooker ma naprawdę e, bardzo dobrą pozycję. E, Turniej był zorganizowany znakomicie. To Rafał już mówił, ja to chciałem jeszcze raz powtórzyć i podkreślić. Naprawdę, e, mimo że klub Klimat nie ma dużego doświadczenia w organizacji tego typu turniejów, to e, turniej wyszedł po prostu świetnie. Od strony organizacyjnej było to, było to przygotowane znakomicie, także za to chciałbym podziękować i poproszę o brawa dla klubu Klimat, dla pracowników, za tak znakomity turniej.
Chciałbym również podziękować publiczności, bo była bardzo zdyscyplinowana i znająca się na rzeczy, profesjonalna. Podziękować wszystkim sędziom za ciężką pracę i przy okazji w imieniu sędziów podziękować Dorocie za wczorajszy wieczór. Dziękuję bardzo.
Niestety, niestety wszystko, co przyjemne, się kończy. Dziękuję bardzo, dobranoc. Zapraszam na bar dolny, może porozmawiamy jeszcze chwilę. Do zobaczenia może za rok.